Cześć, z tej strony Tomek Lach, witajcie w kolejnym filmie z serii PizzaNet. Tym razem wyjeżdżamy poza Włochy, bo pizza i dania, które są dokładnie prawie takie same jak pizza, występuje na całym świecie i tym razem chcę Was zabrać na taką krótką wycieczkę do Gruzji. Gruzja to jest miejsce, w którym przeżyłem chyba jedną z moich najfajniejszych przygód w całym życiu i w Gruzji najadłem się po uszy czegoś, co nazywa się khachapuri. I jedno mogę Wam powiedzieć, że przygotowuje się je bardzo, bardzo podobnie do pizzy, że możecie takie danie zrobić we własnej kuchni, upiec w zwykłym domowym piekarniku, a nawet na patelni. I co najciekawsze, pomimo tego, że te składniki są bardzo podobne, że sposób wykonania jest bardzo, bardzo podobny do takiej zwykłej domowej pizzy, to smak i efekt wizualny przede wszystkim to jest coś zupełnie nowego. Jeżeli będziecie chcieli kogokolwiek zaskoczyć, przede wszystkim samych siebie, to to jest właśnie przepis do wypróbowania. I zaczynacie od tego, że przygotowujemy ciasto. Je przygotowuje się tak samo praktycznie jak pizzę. Mąkę oczywiście musicie wsypać do miski. Dokładne proporcje podaję Wam w opisie pod filmem. Do tego dodajecie drożdże, odrobinę cukru, jeżeli macie obawy, czy będzie to wszystko fajnie rosło. Następnie zalewacie to wodą, mieszacie dokładnie. Jak już te składniki wstępnie się połączą, dodajecie sól, dodajecie po kolejnej chwili olej lub oliwę i to wszystko mieszacie, a jak już ciasto zacznie się łączyć w taką jedną zwartą kulę, to wyrabiacie dłońmi do czasu, aż uzyskacie taką bardzo, bardzo gładziutką konsystencję. Ciasto nie będzie się lepić, ciasto będzie fajne, miękkie i sprężyste. I tak jak w przypadku zwykłej pizzy, wkładacie teraz wyrobione ciasto do miski, do wyrośnięcia, najlepiej na około godzinę, ale chodzi o to, żeby ono przynajmniej podwoiło swoją objętość. I w tym czasie ja Wam pokażę jeszcze dosłownie kilka urywków tego, czego możecie się spodziewać w Gruzji, bo uważam, że to jest warte zobaczenia. A przede wszystkim Gruzja moim zdaniem jest warta odwiedzenia, ponieważ to jest kraj w Europie, w którym nic nie wygląda jak w Europie i nic nie działa jak w Europie i jeżeli chcecie zobaczyć coś, co jest bardzo, bardzo, bardzo inne i fascynujące od tego, co możecie spotkać, jeżeli pojedziecie na zachód od Polski, a nawet na wschód, ale gdzieś tam w te bliższe rejony, to w Gruzji zobaczycie przede wszystkim świetnych ludzi, którzy są najmilsi, najbardziej przyjaźni, bardzo lubią Polaków, nawet pomimo tego, że kilka lat temu Robert Lewandowski im nastrzelał tam chyba 15 goli w jednym meczu. W każdym razie bardzo, bardzo radośnie reagują na każdy znak tego, że jesteście z Polski.
Kraj wygląda przepięknie, czy to nadmorskie klimaty, czy góry, czy duże miasta jak stolica, czy kurort Batumi, czy małe wioski, do których zajedziecie i po prostu będą Was traktować tam jak najlepszą, najbliższą rodzinę. Możecie zobaczyć zwierzęta, przyrodę, możecie pójść do kasyna i generalnie dla mnie te 10 dni, które spędziłem w Gruzji, to było coś tak napakowane wrażeniami, emocjami i teraz mam taką ilość wspomnień z tego wyjazdu, że zresztą widzicie sami, jak jestem podekscytowany, jak o tym mówię, pomimo tego, że kilka lat temu już tam byłem, że tak naprawdę małym kosztem możecie przeżyć wielką przygodę. Nasze ciasto już powinno wyglądać zdecydowanie lepiej. No i popatrzcie tylko na to. Ono pięknie wyrosło. Teraz wystarczy, że stolnicę delikatnie posypiecie mąką, wydobędziecie całą tą kulę na blat. Damy jej jeszcze dosłownie kilka chwil, żeby delikatnie jeszcze to ciasto tutaj wyrobić. Z tej ilości mąki, której ja akurat właśnie teraz używam, czyli pół kilograma, mniej więcej powinny Wam wyjść 3-4 porcje ciasta. I tak samo jak w przypadku pizzy, każdy kawałek tego ciasta musicie po prostu jeszcze leciutko wyrobić, przygotować z nich takie bułeczki. Takie kulki zostawiacie znowu mniej więcej na pół godziny do wyrośnięcia pod przykryciem. W oryginale gruzińskim używany jest ich miejscowy młody ser podpuszczkowy, natomiast w polskich warunkach spokojnie możecie kupić sobie fetę, możecie kupić mozzarellę i żółty ser, zetrzeć je, zmieszać w takich proporcjach 4 porcje fety, 3 porcje mozzarelli, 1 porcja czy 2 żółtego sera, zmieszać je, dodać żółtko, zlepić w kulkę i tak wygląda właśnie farsz serowy do chaczapuri. I teraz zaczynacie ten etap, który jest najbardziej charakterystyczny dla chaczapuri, ponieważ jak już delikatnie rozwałkujecie lub rozgnieciecie placek przy pomocy dłoni, bo tak to robią właśnie gospodynie w Gruzji, to nakładacie taką solidną, zbitą kulkę farszu serowego i musicie bardzo delikatnie naciągnąć na każdą farszową, serową kulkę ciasto, które leży pod spodem i dość dokładnie połączyć te brzegi. I teraz musicie delikatnie zacząć rozpłaszczać dłońmi ten placek, tak żeby cały czas zachowywał okrągły kształt, ale też żeby nie rozerwało się to ciasto, w którym otoczony jest farsz. Pamiętajcie o tym, że farsz musi być rozprowadzony na całej powierzchni placka w jego wnętrzu, więc robicie to takimi ruchami od środka na zewnątrz. I teraz jeżeli placek już będzie miał około 1 cm Grubości, to jest gotowy do tego, żeby wkładać go do piekarnika. Piekarnik rozgrzany do temperatury 250 stopni Celsjusza. Najlepiej posłużcie się jakimś kamieniem albo tak jak u mnie płytą stalową. Jeżeli nie czujecie się zbyt pewnie, to spokojnie możecie upiec chaczapuri po prostu na blaszce, nawet wyłożonej papierem do pieczenia. I pieczecie około 7-10 minut do czasu, aż pięknie się zrumieni. I teraz ostatnia czynność, ale bardzo ważna. Musicie chaczapuri zaraz po wyjęciu z piekarnika dokładnie wysmarować masłem z wierzchu. To zapewni odpowiedni smak, odpowiedni zapach, no i odpowiednią konsystencję. No i słuchajcie, tak się prezentuje właśnie chaczapuri. Z obu stron pięknie wypieczone. Miękkie. W środku jest dużo nadzienia. Musicie spróbować. Koniecznie. Pamiętajcie, że na moim blogu znajdziecie więcej informacji na temat Gruzji i przepisów i ten konkretny przepis w wersji tekstowej, także link znajdziecie w opisie pod filmem. Subskrybujcie mój kanał, bo tylko dzięki temu nie przegapicie kolejnych filmów. I widzimy się w następnym.